Kochani, no pewnie nikt z Was, tak samo jak i ja, nie spodziewaliśmy się takiego obrotu sytuacji, że te święta będą w tym roku obligatoryjnie wyglądać zupełnie inaczej niż powinny. Mimo wszystko życzę Wam w imieniu swoim i wszystkich ludzi związanych z Domem Muzyki pogody ducha w te święta, przemyśleń pozytywnych i wyciągania dobrych wniosków w tej całej sytuacji. Wszystkiego co dobre. No i już.